To proboszcz, tak, z proboszczem i opowiedzenie mu o tym, jaką mamy ofertę, z czym my tutaj chcemy wyjechać
Proboszczem, był z proboszczem.
Mhm.
do seniorów, może okazać się dobrym pomysłem, bo sami księża czasami mają pomysły.
Ja myślę, bardzo dobrym, bardzo dobrym.
Albo zaproponować, żeby coś zorganizował sam.
Oczywiście, ja od 5 lat jeżdżę regularnie w okresie takim karnawałowym, żeby śpiewać i grać z moją kapelą, w której śpiewam, na takie bale dla seniorów i zawsze ksiądz je urządza. I to jest choreoterapia, o której będę mówiła.
Mm.
Ja jestem zwolenniczką taką tej formy ruchu. I to jest jego. On od początku do końca daje pieniądze na poczęstunek, organizuje salę, przewozi nam sprzęt, nam nie płaci, bo jesteśmy pro publico bono, natomiast to jest jego zaangażowanie. Nikt inny w tej dzielnicy Warszawy nie organizuje seniorom potańcówek, tylko on. On to robi 2 razy do roku, tak mniej więcej to się odbywa.
Andrzejki Nowy Rok, tak?
No tak, taki mniej więcej termin.
Czy karnawał?
Dobrze, także ten ksiądz...
Której to jest tam tego dzielnicy?
Słucham?
Której dzielnicy?
To jest na Bemowie. Bo to Bemowa czy Bielany, bo na Konrada, taki kościół na Konrada jest.
No, trzeba gdzie pomyśleć. Ja.